Oczywiście gratuluję zwycięstwa gospodarzom, bo te dziesięć minut nam, nami mocno wstrząsnęły, gdzie straciliśmy te trzy bramki. Myślę, że mieliśmy przy zero zero takie sytuacje, że to musi, musi wpaść. Nie wpadło, popełniliśmy jeden błąd i z zero zero zrobiło się jeden zero. Następnie rzut wolny, rzut karny i praktycznie powiedzieliśmy sobie już w szatni, że gramy, żeby zdobyć tutaj bramki, spróbować odwrócić losy spotkania, ale Górnik jest zespołem już na pierwszym miejscu, także myślę, że to jest drużyna, która nieprzypadkowo się tam znajduje. Natomiast chciałem podziękować moim zawodnikom za drugą połowę szczególnie, bo dążyli do zmiany wyniku i próbowali go zmienić na bardziej korzystny dla nas, co nie zmienia faktu, że nie mamy punktów dzisiaj. Natomiast teraz mamy ważny mecz z Polonią, potem derby i to są dla nas takie kluczowe mecze, żeby zdobyć punkty w tych spotkaniach. Ale myślę mimo wszystko, że chłopaki tutaj grali otwartą piłkę, jakby byli trochę bardziej konsekwentni w tych feralnych dziesięciu do dwunastu minutach, to myślę, że tutaj wynik byłby trochę inny. Myślę, że bardziej korzystny dla nas. Ale tak jak mówię, dziękuję im za ten mecz, dziękuję kibicom, bo wspierają nas bardzo mocno i postaramy się w najbliższych meczach, meczu, meczach zrobić wszystko, żeby zdobyć komplet punktów. To w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć.
Dziękuję bardzo i proszę o zadawanie pytań.
Józef Kukla, Radio Lublin, kłaniam się. Panie trenerze, czy jest duży taki niedosyt, bo to trzydzieści minut to było pod wasze dyktando i tam sam Adrian Łyszczarz zdaje się cztery uderzenia na bramkę Maćka Gostomskiego. Jeszcze były też próby dwóch innych zawodników i to się no, mogło w zupełnie inną stronę odwrócić tak naprawdę.
Ale taka jest piłka. No, nie obróciło się tak, jak myśmy to chcieli. Chcieliśmy wyjść ofensywnie, chcieliśmy grać w piłkę, nie chcieliśmy się w Łęcznej bronić. O, cóż, przed nami trochę pracy. Ten zespół musi się rozwijać dalej, musi grać jeszcze lepiej i musi grać przede wszystkim zdyscyplinowanie w defensywie, bo to są takie momenty, które później decydują o losach spotkania. I to w zasadzie, w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć. I myślę, że pomimo wyniku, oczywiście, który jest najważniejszy, to nie pokazaliśmy tutaj jakby ultradefensywnego futbolu, tylko chcieliśmy grać do końca, od początku do końca.
Tyle w zasadzie. Myślę, że patrząc obiektywnie, jaki był zespół na wiosnę, jaki jest teraz, to trzeba trochę czasu, żeby to wszystko zaczęło nam się układać w całość. I my, ja przynajmniej zespół, znamy chyba swoje miejsce, to już powtarzam być może drugi raz w szeregu i, i, i my wiemy, z kim możemy grać o punkty i które mecze dla nas są kluczowe, żebyśmy na koniec sezonu zakończyli go przynajmniej tak jak poprzedni.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania do trenera?
Panie trenerze, czy to nie jest tak, że pierwsza stracona bramka gdzieś troszeczkę sparaliżowała poczynania zespołu? Bo widać, że ten schemat jakby się powtarza. Tracimy bramkę i chłopaki już gdzieś głęboko szukają tej winy w sobie. No i właśnie, to potem też przekłada się na poczynania boiskowe.
Może tak trochę jest, że faktycznie ta reakcja po, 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 po straconej bramce być może nie jest taka, jakbyśmy wszyscy chcieli. Natomiast, no cóż, to jest jakby nasza rola, żeby to teraz pozmieniać, ale, że, ale myślę, jestem o tym przekonany, że zespół w najbliższym meczu na pewno nie wyjdzie w jakiś stopniu podłamany, żeby wystraszony. Jestem o tym przekonany, że będziemy grali o pełną pulę i to bardzo mocno zaangażowani.
<clears throat> Dobry wieczór. Muszę przyznać, że mam bardzo mieszane uczucia, bo jako trener muszę trochę szerzej patrzeć na to spotkanie i ten początek, ten początek, gdybym powiedział, że nie wyglądał dobrze, to bym nie do końca powiedział prawdę. Wyglądał źle. I są o to pretensje, bo, bo, bo do, do nas samych, bo, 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 bo może nie były to sytuacje stuprocentowe, ale były groźne. Resovia, przede wszystkim ta nasza ilość takich prostych, niewymuszonych spraw, strat, przepraszam, on nakręcała przeciwnika. Resovia przechwytywała te piłki, wychodziła z groźnymi kontratakami, który z nich mógł się stać, z, zakończyć stratą bramki. I, i to bardziej irytuje mnie to, że, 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 że ja rozumiem, kiedy jest bardzo blisko, ciężko jest taka sytuacja, ale w kilku sytuacjach było tak, że, że my tą piłkę po prostu oddawaliśmy i to, to tak nie możemy wchodzić w spotkania. Później po bramce nie ten zespół, duża pewność siebie gdzieś taka była. Ładna pierwsza bramka po ładnej akcji, druga dobrze uderzyła nam po stałym fragmencie gry. Trzecia też po ładnej akcji, co prawda był z niej rzut karny, ale, ale tam wtedy zaczęliśmy gra, dużo lepiej grać. Mimo wszystko, że w drugiej połowie straciliśmy bramkę, to, to do pewnego momentu na pewno ona była lepsza w naszym, w naszym, w naszym wykonaniu. Później troszeczkę po tych zmianach w, w końcówce gdzieś ta nasza gra trochę, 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 trochę siadła, dużo młodzieży się pojawiło też tam na boisku, ale to, to, to nie o to chodzi też.
Też kilka kontrataków mogliśmy lepiej rozwiązać, bo przeciwnik musiał zaryzykować, bardzo się mocno odkrył i mieliśmy tam jedną czy dwie sytuacje, ale na pewno przede wszystkim musimy trochę, trochę lepiej grać. Ale był ten moment przy tym wyniku trzy zero, gdzie, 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 gdzie tą piłkę potrafiliśmy przynieść dosyć długo utrzymać i to, i to nieźle wyglądało. Tak, żeby nie było tak pesymistycznie, to oczywiście <clears throat> taki wynik przed meczem wziąłbym w ciemno i, i szanuję ten wynik, bo uważam, że zagraliśmy naprawdę z przeciwnikiem, który tutaj jako jeden z, z ciekawszych zespołów tutaj się pokazała Resovia i te, te pierwsze pół godziny na pewno zagrali bardzo dobre spotkanie i zresztą później też no, po prostu tak się mecz do nas ułożył, że, że ta bramka wiele zmieniła, tak jest w piłce, że, że nie zawsze tak jest, ale często bramka, bramka zmienia oblicze, ale też, też, też nas natchnęła jako zespół i, i na pewno to jest też gdzieś tam lekcja na, na kolejne spotkania, żebyśmy na pewno już od początku grali, grali, grali dużo lepiej. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o zadawanie pytań.
Józef Kuchar, Radio Lublin, dobry wieczór. Gratuluję wygranej, panie trenerze. Nawiązując jeszcze do tych pierwszych trzydziestu minut, jak pan sądzi, z czego to wynikało takie słabe wejście w mecz? Nie wiem, gdzieś głowy zostały w szatni, czy bojaźliwie jakieś trochę?
Nie, moim zdaniem to nie była bojaźń. Nie chcę tutaj jakichś mocnych słów używać i porozmawiam sobie na ten temat z drużyną, bo to jest gdzieś tam szatnia od tego i, i to jest liga, w której nie możesz w żadnym meczu grać, być nieskoncentrowanym od początku. Tu nie ma między zespołami jakiejś różnicy. To się tak wydaje. Tu nie chcesz podawać przykładów, ale no tydzień w tej kolejce Chrobrego skazywano na pożarcie w Krakowie i zremisowali z Wisłą. No to jak tylko gdzieś odrobinę, ja nie wiem, że Wisła mentalnie źle podeszła, nie, nie zajmuję się Wisłą, tylko moim zespołem. Natomiast w każdym meczu musisz wyjść tak, jakbyś to, to, to grał, to najważniejsze spotkanie i tak samo się nic nie wygra. I tak troszeczkę, nie wiem, nie chcę też tutaj nikogo zwalać, porozmawiamy o tym, musi być większa aktywność, musimy być, być przede wszystkim koncentracja, nie lubię tego słowa, ale, ale to koncentracja zawiodła, bo, bo tak jak powiedziałem, to, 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 to były po naszych stratach, podawaliśmy gdzieś tam w kilku sytuacjach pod nogi i ci dynamiczni skrzydłowi w Resovii napędzali im akcję i dobrze gdzieś tam broniliśmy, Maciek też, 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 też pomógł, i, ale mówię, to jest, nie jestem z tego zadowolony, nie chcę więcej za dużo na ten temat mówić.
Czyli wnioski zostaną wyciągnięte, bo wiadomo, teraz Podbeskidzie teoretycznie rywal z tylko jedną wygraną w sezonie.
A myślę, że przed sezonem jakby pan powiedział, że Podbeskidzie wygra jeden mecz, to pan nie uwierzył. Nie? Jeszcze raz, no to tak prowokacyjne pytanie, bo znowu wracamy, nie możemy sobie z... Ale też ile porażek Podbeskidzie ma?
Ma dwa remisy, czyli tutaj się, nie, nie, pięć, pięć remisów.
No chyba nie. No właśnie, także też dużo meczów nie przegrali. To jest zespół, który, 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 który w wielu spotkaniach też i obejmuje prowadzenie, dwa zero prowadził na Termalice, więc jest tam kilku bardzo dobrych piłkarzy. Okej, ten zespół jest też w przebudowie, tak jak nasz, ale nie będzie łatwego meczu. No, nie będzie łatwego meczu i To już wiemy, to już wiemy, z kim byśmy tutaj nie grali, to przed meczem sobie punktu z nikim nie można dopisać, tak mówię, wiele gdzieś tam zależy od dyspozycji dnia, od tego, jak się to spotkanie ułoży. Nastawiamy się na bardzo trudny pojedynek. Mecz jest już w piątek, więc za dużo czasu do tego meczu do przygotowań nie mamy. Bardziej tu się na pewno skupimy w tym tygodniu na, na regeneracji.
A czy fakt, że jesteście liderem, może teraz w chłopakach jakoś dodatkowo taką presję powodować? Bo wiadomo, że też rywale zwykle jest taka, takie powiedzenie bij lidera, więc też się bardziej nastawiają, prawda?
To znaczy, nie, presję nie, natomiast to, co pan powiedział drugie, to jak najbardziej tak. No, no, jestem przekonany, że w tym momencie, no jak ktoś przyjeżdża, jest na pierwszym miejscu w tabeli, wiem jak my reagujemy, czy reagowaliśmy, tak samo reagują inni, więc to, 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 to jest podwójnie teraz yy, trudne zadanie przed nami, no bo, no bo każdy chce wygrać z liderem, aczkolwiek to jest osiem kolejek, to byśmy byli po trzydziestu i byśmy byli na pierwszym miejscu, to, to, to inaczej bym to oceniał, ale to jest osiem kolejek i nie chcę krakać ani głupot gadać, ale wiemy, kto w Ekstraklasie w zeszłym sezonie był po ośmiu kolejkach liderem i dziś, dzisiaj rywalizuje z nami w lidze, więc, więc nie ma co, co gdzieś tam na to patrzeć, trzeba się skupić na każdym kolejnym meczu. Chcę powiedzieć, wiem, że to jest taki banał, ale my kompletnie przed tym meczem nie padło ani jedno zdanie takie, że jak wygramy, to będziemy liderem. Nie możemy gdzieś tam na tym się koncentrować. Mecz, boisko to jest najważniejsze i, i różnice w tabeli są takie, że to jest wszystko kwestia jednego spotkania i, i duży ścisk jest i, i tu wystarczy dwa, trzy mecze, jak jest dobra seria, to, to, to się idzie w górę albo się idzie w dół. Natomiast jest jedna rzecz, którą chcę podkreślić. Tych punktów nam już nikt nie zabierze i to jest jakiś kapitał, i z którego musimy skorzystać.
Teraz czwarty wyjazd, tak? To, a jutro jakaś regeneracja, tak? Czyli co, w zasadzie jeden trening, tak?
Nie no, nie, nie, nie no teraz, teraz piłkarze nie będą mieli dnia wolnego, no bo, no bo nie ma jak. Tak nam ustawiono terminarz, nie, nie, z góry podkreślam, że nie narzekam, no ale mamy tak terminarz, że gramy poniedziałek, piątek, później jest Puchar Polski, znowu poniedziałek, znowu piątek, więc, więc yy, nie chcę narzekać i powiedziałem, bo nie chcę tym zarażać drużyny, no ale yy, no jest jak jest, no można było grać, nie wiem, przynajmniej jeden z tych meczów, nawet ten dzisiejszy, gdzieś wczoraj czy coś, byłoby nam dużo, dużo lepiej. W piłce jeden dzień regeneracji to jest, to jest, to jest bardzo dużo, tym bardziej, że to okej, teraz graliśmy u siebie, ale gdzieś tam będzie wyjazd, będzie za chwilę wyjazd do Gdańska, to, to są takie rzeczy, które, które, które mają znaczenie, więc my musimy wszystko robić, żeby się regenerować. Też nie ukrywam, że dzisiaj też część zmian była też zrobiona po to, że niektórzy już grają jakby wszyscy, wszystkie mecze mieli po dziewięćdziesiąt minut, była możliwość przeprowadzenia tych zmian przy tym wyniku w końcówce, to też tam zawsze te parę minut gdzieś tam krócej zawodnik zagrał, więc, więc wiemy, jak to wygląda.